Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na YouTubie. Dzisiaj temat, który był bardzo popularny w filmikach w zeszłym roku. Bardzo wiele osób związanych z minimalizmem, ze zrównoważoną modą, z takim mniej konsumpcyjnym podejściem do życia wrzucało filmy o tym, czego mają tylko po jednej sztuce. I ja również z drobnym poślizgiem postanowiłam się podzielić z Wami tym wszystkim, czego mam tylko jeden. Jedno. Zatem zapraszam Was do mojej szafy, zapraszam Was do mojej łazienki i trochę do kuchni. Opowiem tutaj o tym, o przedmiotach, które są pojedyncze w moim życiu i z których korzystam tylko z jednej sztuki. I zaczniemy oczywiście od szafy. I mam tylko jedne kozaki zimowe. Jak widzicie, one są już dość mocno zużyte, bo mam te kozaki od 2014 roku. Chodzę w nich co sezon zimą. Wylądowały kilka razy u szewca, żeby podbić fleki, żeby naprawić podeszwę, ale są już w takim stanie, że na ten rok sobie postanowiłam, że te kozaki w końcu wymienię. Służyły mi bardzo dobrze praktycznie przez 6 zim, z których kilka na pewno było dość srogich, ale niestety w tym momencie, kiedy wychodzę w nich na dwór i jest mokro, no to mam mokre stopy, więc są bardzo fajne, klasyczne. Jak pamiętam, kupiłam je chyba na Zalando z okazji jakiejś czarno-piątkowej promocji w 2014 roku i od tamtego czasu służyły mi bardzo dzielnie praktycznie każdej zimy. Mam też tylko jedną mini spódnicę. Mogliście ją widzieć u mnie na Instagramie już kilka razy, bo ląduje praktycznie we wszystkich moich stylówkach zimowych, bo jest to ciepła spódnica i noszę ją najczęściej do grubych rajstop. Też kupiłam ją chyba albo w 2017, albo w 2018 roku, więc jest ze mną już dość długo. I co najciekawsze, jest to jedna z niewielu rzeczy we wzory, które posiadam, bo spódnica jest w kratkę, a kupiłam ją w Mango. I jest to moja jedyna mini spódnica w szafie, niezależnie od sezonu. Mam tylko jeden trencz. Akurat ten, który noszę teraz, kupiłam 2 lata temu w Elementach. Jest klasycznym beżowym trenczem z bardzo dobrej jakości materiału, pasującym praktycznie do wszystkiego i na każdą okazję. I zastąpiłam nim mój wcześniejszy trencz, który miałam odkąd skończyłam 18 lat. Ten poprzedni był jeansowym, ciemnogranatowym trenczem, który służył mi bardzo dobrze przez bardzo, <laughs> bardzo długi czas, bo naprawdę przestałam go nosić dopiero jak kupiłam ten z Elementów. Po części też dlatego, że moja sylwetka już nie wyglądała tak jak wtedy, kiedy <laughs> miałam 18 lat i przez parę lat później.
Więc no, dlatego zmieniłam go na taki płaszcz trochę większy <laughs> i trochę bardziej klasyczny, pasujący do wszystkiego. Mam tylko jedną ramoneskę. Jest to kurtka skórzana, krótka, czarna, też z Mango, też kupiona kilka lat temu. Taka naprawdę na maksa klasyczna. Wcześniej miałam dwie kurtki skórzane, jedna była czarna, druga była brązowa, ale tej brązowej praktycznie w ogóle nie nosiłam, więc obie te kurtki sprzedałam. I mam teraz tylko jedną w tym kolorze, który noszę najczęściej, który mi do wszystkiego pasuje i w którym też dobrze wyglądam. Więc jeżeli chodzi o moją szafę, tych rzeczy, których mam naprawdę po jednej sztuce z danego rodzaju, to jest tylko tyle. Ale też muszę powiedzieć, że nie przeginam w drugą stronę i w mojej szafie nie ma duplikatów. Więc nawet jeżeli mam powiedzmy 3 pary jeansów, to każda z tych par jeansów jest inna. Bo jedne są na przykład wąskie, jedne są przed kostkę, a trzecie są na przykład szerokie. Więc ja nie jestem fanką duplikowania <laughs> swoich ubrań, więc praktycznie każda rzecz, którą mam w szafie, jest pojedyncza. Natomiast wiem, że nie o to chodzi w tym filmie, więc z racji tego, że nie mam tylko jednej pary jeansów, nie mówię tutaj o swoich jeansach, bo mam ich kilka par, ale każde są inne. I z szafy przechodzimy do łazienki. Tu już sprawa wygląda dużo, dużo prościej, bo ja praktycznie używam po jednym kosmetyku z każdego rodzaju. Mam jeden szampon, jedną odżywkę do włosów, nie wiem, jeden krem do twarzy, jeden tonik, jedno serum, którego używam, jeden żel pod prysznic. Wynika to trochę z tego, że jak się wyprowadziłam od moich rodziców na studia, to mieszkałam w akademiku, który na szczęście <laughs> miał w pokojach łazienki, ale w pokoju mieszkałyśmy we trzy. Więc tego miejsca pod prysznicem też nie było za dużo. Później w kolejnych mieszkaniach, w których mieszkałam, również był tam prysznic, a nie wanna, więc cały czas brak tego dostatecznej ilości miejsca na to, żeby przechowywać więcej kosmetyków, spowodował u mnie to, że się po prostu przyzwyczaiłam do tego, że mam jeden kosmetyk, jak mi się kończy, to kupuję następny tego rodzaju. I w sumie odkąd używam też szamponu w kostce, który zajmuje z kolei jeszcze mniej miejsca, no to bardzo sobie cenię ten nawyk, który w sumie wykształcił się tak jakoś przy okazji, bo nie mam zagraconej łazienki, nie wydaję dużo na duplikaty tak jakby tych kosmetyków, których używam, po prostu używam jednego. Mam również Jedne perfumy. Jedną buteleczkę perfum. I tak mam praktycznie od zawsze. Jak byłam młodsza, głównie czekałam na jakieś promocje w Sephorze, żeby kupić sobie swoją jedną buteleczkę perfum. I ja też przywiązuję się do zapachów, których używam, więc ciężko by mi się było przerzucić na przykład z jakiegoś tak zwanego zapachu dziennego na zapach wieczorowy. Więc wolę używać cały czas tego samego rodzaju perfum, tych samych perfum i po prostu pachnieć w miły dla mnie sposób przez cały dzień, tak samo. Miałam kilka rodzajów swoich ulubionych perfum, ale w sumie odkąd w zeszłym roku dostałam prezent od mojego chłopaka, czyli stworzenie własnych perfum w perfumerii Mo61, to używam właśnie tylko tych, które idealnie mi pasują i są idealnym odzwierciedleniem mnie. Idąc dalej w temacie kosmetyków, mam tylko jeden zestaw kosmetyków makijażowych i wszystkie moje kosmetyki do makijażu mieszczą się w tej kosmetyczce. Ja na co dzień nie maluję się dużo. Ostatnio to w ogóle maluję się tylko do filmów, ale w tym czasie, kiedy na przykład normalnie wychodziliśmy na zewnątrz, malowałam się też na różne wyjścia albo na imprezy tangowe. Natomiast na wszystkie te okazje jestem w stanie zrobić sobie makijaż dokładnie tym samym jednym zestawem kosmetyków, który mam. I w mój zestaw kosmetyków wchodzą korektor. To jest kryjący korektor z Sephory, który świetnie się u mnie sprawdza. Używam go raczej rzadziej niż częściej, bo w takim codziennym makijażu praktycznie w ogóle go nie stosuję, chyba że, nie wiem, wyskoczy mi jakiś pryszcz i chcę to zakryć, albo nagrywam film, to właśnie w tych sytuacjach stosuję korektor. I jeżeli chodzi o bazę moich kosmetyków do twarzy, to stanowią ją kosmetyki mineralne marki Lily Lolo. Mam tutaj podkład, róż do policzków i rozświetlacz do twarzy. I wszystkie te trzy rzeczy mam ponad 2 lata. <laughs> Bo w kosmetykach mineralnych fajne jest to, że one się bardzo powoli zużywają. I też nie potrzeba zbyt dużej ilości produktu, żeby osiągnąć taki efekt, jaki się chce. I też można tę ilość produktu i ten efekt stopniować, więc jeżeli potrzebujecie, nie wiem, bardziej wyrazistego makijażu, to wystarczy, że weźmiecie trochę więcej produktu. Jeżeli chodzi o malowanie się produktami właśnie mineralnymi, to trzeba się trochę tego nauczyć, ale jak już się nauczycie, macie odpowiednie pędzle do tego, to naprawdę jest to super łatwe. Dodatkowo ja mam też cerę, która się przetłuszcza w strefie T.
I to właśnie kosmetyki mineralne bardzo fajnie przez cały dzień się na takiej cerze trzymają, bo one się tak jakby trochę wtapiają w skórę. I najdłużej z tych wszystkich kosmetyków mam rozświetlacz. Mam go chyba z 3 albo 4 lata. I jak widzicie, nadal nie jest skończony. Więc trwałość ponad wszystko. Nie używam praktycznie w ogóle na co dzień cieni do powiek. Jeżeli chcę trochę podkreślić oko, to tutaj mam jeden cień do powiek z Sephory, który wykorzystuję po prostu do robienia kresek. I kolejną rzeczą, z której też korzystam w makijażu na co dzień, to jest bronzer do trochę podkreślenia konturu twarzy. Na koniec tusz do rzęs, mam tylko jeden. Ten jest akurat marki Guerlain, ale ja bardzo lubię tusze do rzęs. Też kupuję je, też kupuję następny dopiero jak ten, którego używam, się skończy, ale w przypadku tuszy do rzęs tutaj lubię testować. I no, muszę powiedzieć, że uwielbiam tusze do rzęs raczej marek z trochę wyższej półki, ze względu na to, że nie lubię takiego wrażenia, kiedy macie twarde rzęsy albo takie sztywne rzęsy, że jak sobie dotkniecie rzęsy palcem, to ona jest po prostu cała zalepiona tym tuszem i się nie rusza. Lubię uczucie, kiedy moje rzęsy są nadal miękkie. I to zauważyłam, <laughs> że się dzieje tylko w przypadku właśnie droższych tuszy. Więc tak średnio kupuję tusz 2 razy do roku przy normalnym użytkowaniu. I czekam oczywiście <laughs> zawsze na promocję w Sephorze, żeby taki tusz kupić. Z kolejnych produktów, których używam na co dzień, to jest pomadka i taka paletka do podkreślania brwi. I tych rzeczy używam aktualnie najczęściej do filmów. Na co dzień używałam ich też w czasie jakichś wyjść wieczornych. Natomiast kiedy chcę podkreślić bardziej mój makijaż, chcę, żeby on był bardziej wyrazisty, to używam tych dwóch produktów. To jest zwykły czarny eyeliner do rzęs, do powiek, przepraszam, który mam tylko jeden i jak się zużywa, to po prostu kupuję następny. A to jest czerwona pomadka, która była dodana do jakiegoś chyba tuszu do rzęs, który <laughs> kupiłam, bo był jakiś zestaw i ta pomadka jest z Estée Lauder. Jest bardzo klasyczna. Ja używam jej niezwykle, niezwykle rzadko, dlatego wystarcza mi taka bardzo mała pojemność i też mam ją od kilku lat. I na koniec moich kosmetyków rzecz, której wykorzystuję tylko od bardzo wielkiego dzwonu. Najczęściej kiedy jest to jakaś tematyczna impreza albo zależy mi na tym, żeby mój makijaż był mocno inny od tego, który stosuję na co dzień. To jest paletka cieni do powiek, którą dostałam kilka lat temu, ładnych kilka lat temu, w prezencie od mojej siostry. To są takie szałowe cienie do powiek.
Może Wam tu pokażę, o, w taki sposób. Bo one się bardzo błyszczą, są najróżniejsze kolory tutaj. Używam ich niezwykle rzadko, ale mam, żeby w razie czego móc z nich skorzystać. I w zupełności taka jedna paletka wystarczy mi praktycznie <laughs> chyba na cały czas. Tym samym pokazałam Wam wszystkie moje kosmetyki, których mam pojedyncze sztuki. Na początku wspominałam, że zabiorę Was też do kuchni, bo chciałam się podzielić tym, że mam tylko jeden kubek termiczny, który jeszcze jakieś 2 miesiące temu był w kolorze czarnym, który też ma kilka lat. Po prostu zmywarka go zabiła <laughs> ostatnio. Więc jest szary, jest taki metalowy, bo cała ta czarna powłoka, która na nim była, zeszła. Ale nadal w 100% spełnia swoją funkcję, więc raczej go nie zamienię na inny póki co. Chyba żeby na przykład, nie wiem, zaczął przeciekać. To wtedy zdecyduję się pewnie na kubek termiczny z Duki, o którym od lat opowiada szafa sztywniary i bardzo go poleca, więc możecie zajrzeć do niej na Instagrama, na pewno znajdziecie ten kubek, jeżeli jesteście zainteresowani. I to już wszystko. Tak jak widzicie, nie ma tych rzeczy dużo, ale ja też nie jestem taką ultraminimalistką, która dąży do tego, żeby mieć jak najmniej przedmiotów wokół siebie. Tak jak Wam opowiadałam w ostatnim filmie, do którego możecie zajrzeć tutaj, stawiam na użyteczny minimalizm, czyli mam tylko te przedmioty, z których korzystam, których używam i które są mi w życiu potrzebne, nie przejmując się, czy będzie ich po jednej sztuce, czy może na przykład po dwie. Więc użyteczność i realizacja własnych potrzeb na początku, a dopiero później jakieś abstrakcyjne liczby. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zachęcam do podzielenia się w komentarzach, co Wy macie tylko w jednej sztuce i co w ogóle myślicie o takim podejściu do życia. Czy raczej dążycie właśnie do minimalizowania liczby przedmiotów, którą posiadacie, czy raczej też stawiacie na użyteczność, tak jak ja. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, żebyście byli ze mną na bieżąco i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!